Witam serdecznie w pierwszym odcinku z Hearthstone'a. Właśnie będziemy dzisiaj grać z panem Zombiaczkiem. Przywitaj się.
Dzień dobry. Mam siedem latek i gram na YouTubie.
No i w końcu się przygotowałeś, w końcu do powitania, a nie tak jak twardo w tym odcinku od ligi. E, także jak widzicie, jestem sobie z kompanem, gramy w ustawkę, bo...
Mogłeś powiedzieć, przepierdalamy ustawkę.
Nie no, ja jestem pure skill, nie? I pewnie jak to powiedziałem, okaże się, że zajmę ostatnie miejsce, nie? <laughs>
Nie no, znając życie, to ja dostanę najgorszych możliwych bohaterów.
Oh. Ogólnie charakter tej, mm, tej serii wydaje mi się, że będzie bardziej chill. Jako li w lidze to było milion cięć, a tu raczej mi się wydaje, że to będzie taki jeden zlepiony mm, w sumie. Yy,
Jedna bryła kontentu, nie wiadomo o czym.
tak, ja chyba jedynie co zrobię, to obetnę te momenty, w których trzeba strasznie długo czekać na koniec tury.
<laughs>
Wiesz, masz moment, w którym na przykład masz minutę, e, zrobiłeś wszystko w dziesięć sekund, to po co pięćdziesiąt sekund ma lecieć?
No tak, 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 wiem.
To w tle.
Z drugiej strony możemy w co o czymś dyskutować wtedy. Zresztą zapewne tak będzie. Na przykład o błędach Blizzarda. Najbliż, najlepszy motyw do błędów Blizzarda? Nagi. Po co to komu było?
Dobra. Ja się tu bawię.
To ty się bawisz w tej grze?
Nie wiem, bawię się.
Pytanie tylko, na ilu tryhardów trafimy dzisiaj.
O, tak mi trzeba.
Wyobraź sobie, że teraz jak jest te odświeżenie, co naturę następuje, co nie? Dodało mi trzy razy odświeżającą anomalię.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
W sumie ciekawe, jak potoczy się ten meczyk.
Remis. Ja mam z kukiem.
Ktoś jako Ktoon gra.
Chyba wszystkie mecze teraz póki co
Jak się wszyscy
Dobra,
zremisowałem.
tłuką.
wezmę to. Hmm. Okej. Ciekawie. Ale to mi niepotrzebne. Okej.
Fajny, faj, fajny start mam, Imo.
O. To co, ty pod żywiołaki idziesz?
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Teraz się daje. O, szansa na remis bardzo duża.
Hmm.
I remis jest.
Dobra. Ech. Tobie daje, a mi zabiera.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
O,
Co dostałem? O. Teoretycznie to byłoby spoko. Ale zaryzykujmy. Co mi rzuci teraz?
Okej, tego typka sobie zostawię na następną turę. Weźmy jeszcze ją. Na wszelki wypadek.
A, żeby tak. Trzeci poziom wbiję sobie.
I chyba pod menażerię pójdę.
Czy uda ci się utrzymać prowadzenie?
Bo są teraz chyba dwaj stronnicy pod to. O, gram na typa... No tak, gram na typa, który gra Ildianem. Uwielbiam jego moc specjalną. To jest coś pięknego.
Dobra, wygrana.
U mnie przegrano. Więc twój stereotyp na temat grania ze mną będzie adekwatny dzisiaj.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, jako że wygrałem, to chyba idę w czwórkę. A teraz mam tutaj żywiołaka Demiołaka, że mogę dać plus trzy, plus trzy, ale czy ja chcę? Chyba idę w czwórkę. Bo na czwórce mam już yy, Avenge. O, i będę miał tego refre- od refresha. O, i będę miał tego... Kurde, dobra, czwórka to oddaję imo.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Ja mam nadzieję, że rzuci mi jedną nagę w sumie potem.
Hmm. O Jezu.
Ha, ciekawe połączenie. Typek ma żywiołaka, nagę, w sumie wszystko ma typek.
O, remis. Huh. Ale farcik.
O, remis.
Do o, oj, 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 widzowie, oj, oj, oj.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Uuu, oj, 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 oj.
Hmm, dobra, zaryzykujmy i co dostaję?
A i zepsułem prajo.
Auć.
Prajo, prajo.
O nie. O, to się opłaci.
A ja prajo zepsułem. A, miałem tego y, żywiołaka, który daje plus jeden, plus jeden, jak zagram z żywiołaka. I miałbym ich dwóch na stole i zagrałem najpierw żywiołaka, którego innego miałem zamiast tego. Yy, I bym miał dwa bufy teraz, a dostałem tylko jeden. Ciś. Mm, to dobre. Bo jak go nie będziesz budować.
No, pod agonię. Pod jednego typa, co daje krwawy klejnot za kolco zwierzę.
Uważaj.
Pod nagę tą na pierwszym, co daje dwa do ataku więcej. Pod tego żywiołaka z yy, prowokacją. I żywiołaka z boską tarczą i tą yy, furią wichru. Super wyszło.
Przebam.
Ja też.
Dobra, ale nie jest źle, bo tylko cztery obrażeń. Żabkę typek zbufował czternaście coś.
Ile? Ja gram na kuka.
Uuu.
piętnaście damage'a.
Jak się wszyscy tłuką.
Auć.
O Jezu.
Ale i tak jestem lepszy niż... O, akurat na tego na ostatniego gram. Uuu.
Ojejku, co się dzieje?
To mi siądzie.
Dobra, zaryzykujmy.
Ty no naprawdę, teraz tak oddaję to.
Hmm, to na tego, to na tego, to na tego. I w sumie tego mogę wymienić na coś innego.
Nie, chyba nie chcę, chyba chcę to.
Okej, to nawet siądzie mi. To mi nawet siądzie. Nie jest aż tak źle.
Więcej, nadmiarowe te, ale mam jeszcze jednego w ręku.
Mhm. No tak.
I mam jeszcze tego, co ma pomstę.
Jezu. To tobie lepiej siadło niż mi. O, mi gra właśnie nakazała grać pod żywiołaki.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Ha. Gram na typa pod sekrety. Hmm. O. E, Okej. Typek przyzwał węża z sekretu, co nie? I właśnie jeden stronnik mu tego węża zabił.
Wygrałem! What? dwadzieścia trzy procent miałem. O M G, zarobiście, to, to, to się bawię. Jeden jeszcze buffa dostałem tego.
A ja przegrałem.
Od Avenger.
Bo stronnicy trochę źle zaatakowali.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Gramy to. Odświeżamy.
Dobra, przeżyć przeżyłem.
Gdybym miał miejsce na to, to bym zagrał to.
O, to jest konieczne.
Riot.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Hmm, to mi się w sumie przyda pod late. Dobra, pozbywam się tego. Zagrywam to. Zmieńmy tego w coś innego. Jeszcze raz spróbujmy.
Zachowam ich na później.
Mm. Nie, szczerze nie wiem co... Dobra, gram na ciebie, to wygram.
Hmm. Ta, raczej wygrasz na bank.
Pytanie, czy ja chcę budować tego złotego?
No, wygrasz.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Możesz grać na całość.
Nie, nie zbudowałem. O, sto procent lastałem. Bo nie...
Co?
Yy... No.
Okej.
Bo ja nie wziąłem tego.
Stop.
Yy, mamy na ręku pojebanej kar yy, karcioszki, ale ich nie wziąłem.
A ty jak sam widzisz, trochę kiepską ja mam u siebie sytuację.
Dobra, bufnęło parę razy. Jestem zadowolony.
Okej, to jest dziwne, że udało mi się.
Dobra.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, co ja mam?
No to ku...
Okej, to mi się opłaci, bo pod żywiołaki. Hmm.
No.
Czekaj, czekaj, bo... Dobra, w ten sposób.
No.
Okej.
Ciemność się pogłębia. Nie odwracaj wzroku.
Hmm, zepsułem trochę. Hmm. To może siądzie. Dobra, dajmy to.
Dobra. Prawdopodobnie to, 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 tą walkę też przegram, ale będę miał w końcu miejsce na polu i będę mógł coś jednego zrobić.
A ja spróbuję to jakoś przeżyć, chociaż gram na Ktuna, więc wątpię, aby mi siadło.
W następnej ja może już zlevel upuję?
Dobra, spróbujmy zmienić.
cztery, trzy. No, mogę zlevel upować.
Dobra, to zostawiam.
Mm, a co było na sześciu z elementami?
Powodzenia w walce!
Na szóstce? Ło panie, żebym ja to pamiętał.
Dobra, wygrywamy na tego pana, co tak bufował wcześniej.
Okej, ciekawe. Ktun nie mający nic dobrego na polu. Wow. To się stało. Ktun beznadziejnym team compem gra. Wow.
Dwa razy buff ze złotej pomsty. Czyli plus cztery, plus cztery do końca gry żywiołaki.
O jest. No, powiem, że ci siadło. A ja się odbijam chyba od dna.
Moi strażnicy pokazali, co potrafią.
Nie, nie odbijam się.
Zagram to, zagram to.
Dobra, gram na najgorszego. Gram to. Ten, ten schodzi, wchodzi ten.
Dobra, weźmy tak, to zagrajmy, zagramy tak.
Schodzi. Wchodzi ten.
Gramy to, dostajemy. Alleluja! Alleluja. Dobra, gramy chyba co? Chyba to kupujemy. Um, kurde, zagrałbym tego.
Hmm.
Dobra, bierzemy to.
Nie. Nie idzie.
Eee, odświeżamy.
O Jezu. Idealny byłby pod demony, ale...
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Kurde, baron!
Że to nie.
Raz, dwa.
Po co ty idziesz w końcu?
Okej.
Mm, nie, to nie siądzie tutaj. To by siadło, ale nie.
Baron siedzi tu. Dobra, bierzemy barona.
Dobra, mam. Mam, co chciałem.
I ja biorę teraz, jeszcze zagram to.
Może potrzebują lekcji bólu.
Hmm. Dobra. To powinno siedzieć tutaj. Dobra, jest git. Ale przynajmniej...
Po co idę? E, ogólnie dostałem, e, wbiłem piąty poziom, dostałem e, Gina, tego sześciogwiazdkowego, co ma prowokację na agonii, daje mi e, żywiołaka i go przyzywa.
Mhm. No.
I dostałem Barona, który będzie mi dodawać kopie. Dwie do ręki.
O, to git nawet. Ja żałuję, że nie udało mi się zrobić tej nagi z kolcozwierzami.
Ale chyba w sumie...
Miałem taką lekką abominację w sumie. To jest piękne. Kopiowanie stronników. Piękne. Dobra, może się... O nie.
Uuu, mam złoto!
A ja chyba przegrałem mecz. No, przegrałem mecz już.
A ja wygrałem walkę. Szkoda, że to numer. No, ale... Ale bufnął dwa razy.
Ech. No, nie siadł mi ten meczyk. trzy H P więcej niż powinienem straciłem. Nie odpadłem w sumie jedyny w tej turze. Dobra, to ja lecę next grać w tym czasie, co ty będziesz. Ale i tak PogChamp. No. Siadł mi jeden level w tych postępach. Dwa mi nawet chyba siadły. No.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
To git. Opuść. Zobaczmy, ile weszło. O, siedemdziesiąt pięć golda, pakiet.
Oho.
Ile brakuje? Hmm. Dobra, teraz achievement. O, pierwszy raz z Melgosem grałem. PogChamp. To lecimy w ustawkę.
Hmm. Mrozić czy nie mrozić? Chyba nie mrozić.
I tutaj znowu smutna sytuacja. Niestety oczekiwanie będzie irytujące.
Ujin! Na mnie? Na mnie.
No halo.
Hmm? Halo, halo?
Na mnie czekanie?
Znaczy nie, nie, czekanie na meczyk.
A.
Dobra, kogo mam? Nie, to nie. Bestie, demony, kolce, zwierzę, mechy, piraci. O, dobra.
Nie no, ta gra mnie uwielbia. Ale kurcz.
Czuję się opluty.
Oddaje mi ta gra.
Dobra, a ja sobie Lecha przetestuję. Ty piłeś ten z moczy owoc i winogrona? Czy nie?
Nie pamiętam.
A nie, ty piłeś tego hydro.
Kurde, nie. Remis. Sadga, nikt nie chciał pokonać tamtego ziutka.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Um,
Czemu ten Lech pachnie makaronem? Dosłownie, zapach makaronu taki jakby.
e, to sprzedam.
O, tkacz gniewu na starcie.
To za...
Zacnie, zacnie. O, już się jeden typek poddał. Sad. Trochę smutno.
Ale jestem głupi.
O Jezu, jak ja bym chciał jako ten piromaniak grać. Niby kijowa moc specjalna, ale fajna się wydaje po prostu.
Jesteś od stronnika do tyłu, do przodu.
Oh, mogę tym piratem najpierw pójść, ale mniejsze. Już na samym początku trzech typów pod demony. Piękne. Po prostu piękne.
Aj, trzeba się pośpieszyć.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Dobra.
Mm.
Potrzebuję jednego żywiołaka pożogi i chyba jest wygrany mecz.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Czemu nie? No mu nie chce mi dać. Mm. O, sto procent winka.
Nie wiem, po co ty grasz tu z tą nakładką. Nie wiem, w sumie nie wiem.
Czemu? Fajne, fajne jest. Jakby mogę dowiedzieć się, jakie są post...
Znaczy to z postaciami to jest okej, fajne, ale te typowanie ile masz procent to jest takie... To jest zbędne po prostu.
A narzekasz. Ty zawsze narzekasz na wszystko.
Ktoś musi. Ty z kolei jesteś optymistą.
Dobra, za... dwadzieścia osiem bomba. Dobra, typ. Cześć, dzięki za gierę.
Uff, dobra.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Co mamy tutaj? Dobra, odświeżmy raz. Ten tkacz gniewu mnie uwielbia chyba. Dobra, spróbujmy pod te demony zagrać. Będzie, będzie ciężko złożyć, skoro wszyscy grają, ale zaryzykować warto.
Nie dało.
Wygląda na to, że możesz zdobyć trójkę.
O, mogę zdobyć trójkę. Szkoda, że tego nie oglądasz. Kurde, zepsułem to troszkę. E, ale wydaje mi się, że to już nie jest mi aż tak potrzebne, co? Czy ja jeszcze chcę buffować? Nie, chyba nie chcę.
Dobra, następna tura, koniecznie muszę iść na trzeci level.
Solidny, strategiczny wybór. Wynajmij rekruta, póki możesz.
Nie, nic nie dało.
O, rozpogodziło się w końcu.
No.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
A, w ogóle, odnosząc się do tego podcastu, co ostatnio nagraliśmy, co nie? Ogarnij, że pół godziny po tym, jak go rozpoczęliśmy, pojawił się zwiastun kolejnej produkcji od Star Warsów. Memiczne trochę, co nie?
A tego Bena?
E, nie Bena. E, tym razem to jest...
A, że Fallen Order.
E, nie, nie, nie Fallouta. Kurde, chłopie.
Jaki Fallout?
<laughs> Nie Fallen Ordera. Dobra, e, trochę mi się już pieprzy w głowie. A to bezalkoholowe niby miało być.
Olbrzymie obrażenia.
E, pojawił się zwiastun drugiego sezonu e, Bad Batch.
Oby tak dalej.
Wiesz, te rozszerzenie Wojen Klonów. I powiem ci, że coś odczuwam wrażenie, jakby miało być sporo nawiązań do Wojen Klonów. A dokładniej do czwartego sezonu. Bo tam pojawia się Łuki Jedi.
To jest jakiś żart.
Drodzy widzowie, Konrad spojrzał w lustro.
O, o, yeah, dude. Dobra, bierzemy to. I oczywiście teraz mi do tego, nie? Teraz mi do tego. Teraz zabierzemy to.
Żebyś ty widział, jak mi idzie ta gra, co teraz gram.
Jesteś od stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Jezu, to jest tak... Boże.
Hmm. Mogę tak zagrać. Ja, ja chcę tylko powiedzieć, że mam trzy żywiołaki złote, te co zadają obrażenie na bok. Wiedziałem, że dostanę kolejnego Ragnarosa.
Ty. A buffujesz je jakoś, czy jeszcze nie?
No i teraz znowu siada. Mhm. E, no ja je bufuję non stop. Ja mam e, małego Ragnarosa, ten co daje żywiołakom, e, żywiołakowi jakiemuś tam staty tego karczmy.
A, to! Boże. Ale czekaj, on daje raz na turę, tak?
Nie, nie, za każdym razem jak żywiołaka zagram.
Jak on działa?
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
A, okej, okej. Czy jeden slot musisz na te wymiany zostawić sobie?
Nie, właśnie najgorsze jest to, że nie mam już takiego.
Huh. Czyli ten Ragnaros jest dobry, ale do momentu.
Wszyscy patrzcie na celowniku.
A chyba ja wywalę tego z excess damage'em co trzydzieści cztery <laughs> mogę Illidan.
Uważaj!
Illidan ma dwadzieścia sześć H P, a gra mówi, że ja go zone-shotuję.
Próbuj.
Nie próbuj, a po prostu on one-shota ma.
Rób albo nie rób. Nie ma prób.
Nie, czemu tak zaatakował? Szkoda.
Dobra, mi siadło.
Dobra, za ile uderzę, za ile uderzę?
No.
Uwaga, uwaga, uwaga. Um nie umarła mi żadna kritka na polu. Wale za trzydzieści siedem! Jo! Nie no, ten build za trzydzieści siedem walnąłem.
Ile?
Nie, to ten build jest broken.
Jest.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Ale oddaję. Dajcie mi jednego Ragnarosa tak na koniec. Proszę. O, jest!
Kurde, teoretycznie zagrać, ale...
Ale nie Ragnaros.
Dobra, jeden H P stracić mogę.
Mega Furia Wichru. Dawaj Ragnarosa.
Zobaczmy.
Kolejny Jin!
Tego, co daje niewrażliwość, bo bez tego raczej szybko przegram. Teraz i tak szkoda, że dał mi tego kolca zwierza zamiast tego Inferala, czy jak się nazywał ten golem.
Może nie mogę ci pokazać, tak jak wygląda mój stół.
Szkoda, że ja nie mogę pokazać tobie, jak mój żałośnie wygląda.
A czy mogę zrobić zdjęcie ci na Messengera?
To i tak, no w sumie możesz zrobić.
Co?
Dobra.
Na pewno nie mam miejsca?
Nie no, to jest smutne.
Nie. <laughs> Wysłałem ci na Messengerze.
Zobaczmy.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Jezu. Żeś zaszalał.
Niestety nie mogę zobaczyć, jaki mam procent win ratio na tego typa, co ten. Aha, dobra, wygrałem już. Nie mam, mogę zobaczyć od typa od sekretów. Nie wiadomo, jaki sekret ma on.
A po... Kurde, źle zaatakowali moi. Jezu.
Było blisko, prawie zabił mi stronnika.
Gdyby...
Ara, trzydzieści siedem. Obrażeń, pierwsze miejsce.
To w sumie siądzie zaryzykuję.
O, łapki, łatki, łapciapki. A misja zrobiona. Zajmij pierwsze miejsce w czwórce. W tej ustawce. Dzięki, dzięki.
Dobra, dajmy to zamiast tego.
Zagraj dwudziestu pięciu stronników. Dzięki, dzięki. To wszystko?
Mm.
Nieźle sobie radzisz.
Yy, aktywuj swoje efekty ogonie dziesięć razy.
Oby tak dalej.
O, szkoda. Dobra. Widzowie, czas otworzyć pakiecik.
Dobra, u mnie to będzie raczej po meczu już.